Resident Evil. Wszyscy gotowi? Start game. Play the castle demo. Ok, mamy pół godziny. Widzicie to? Mamy pół godziny, żeby zwiedzić zamek. Jak zwykle na najwyższym poziomie. Proszę Państwa, ruszamy. Ethan's daughter might be in the castle. He entered the looming castle with a single ray of hope of finding her. But what he found instead was a most unpleasant welcome. Córka Ethana może być w zamku. Wbił się do zamku pełen nadziei, że być może ją tam znajdzie, ale spotkało go, spotkało go niemiłe rozczarowanie. O, o. Dobrze to wygląda. Chciałbym sobie pozwiedzać, ale mamy pół godzinki. Uuu. Dun, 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 dun. Mamy pół godziny, żeby to rozegrać. Mamy kielich. O, patrz, proszę. E, equip. A jak mogę... Aha, tym blokuję. Nie podoba mi się to rozwiązanie, no ale... No ale cóż. Mamy jakąś latarę? Czekajcie, może zobaczymy options. Controls. Control type, ok. Aim, guard, attack, use item, examine, pick up none, reload, view, crouch, run. Ok. Nic nadzwyczajnego. Uuu. Drzwi otwierają się same. Dobrze to wygląda. Widać, że graficznie jeszcze jest to po prostu PlayStation cztery przede wszystkim. Ale zamek wygląda klimatycznie w cholerę, nie? Ta lokacja. Ta pierwsza lokacja wygląda bardzo dobrze. It's locked from the other side, ok. No to musimy coś tu wykombinować, czaty.
And easy to pick lock. Ok, mamy pick locka. Key items, treasure. Nie mamy. Dobra, musimy tu coś wykombinować, czaty. <laughs> Koniec dema. Tutaj jesteś zamknięty i popatrz na pokoiki. <laughs> Zobaczcie, skuty byłem. Wiesz, pogrzebacz i człowieku. Co się będziesz tutaj... E, kto pamięta? Kto pamięta takie rozwiązania? Dobra, może tu coś będzie? Poszperajmy. Łoże. Łoże łogotongi. E, nic. Bardzo podobnie to wygląda do y, tego y, w siódemce, nie? Słuchajcie, kominek? Tak myślałem. Makrinus, komendy są dostępne dla moich niesamowitych subskrybentów. O, sraczycho incoming.
Pomogłeś mi.
O kurwa, aż mnie łeb zabolał. No mamy, mamy złom. Materials that can be crafted. Crafting. Handgun ammo. Ok, scrap i jakieś te. Dobra, nie mamy jeszcze tyle tego. Dobrze to wygląda, podoba mi się. Dobra, mamy jakiś ten pierścień łogotonga. Dobra, puśćcie mnie. O, tu będzie.
Ale mnie to kurwa wystraszyło.
Run? Już mamy gdzieś uciekać? Czekajcie, chwila, moment. Tutaj coś jest. Dobra, walić to. Mamy... O! Coś tu wi...
Where have they taken Rose?
Coś tu wibruje. Jak słychać grę w ogóle? Bo mi się wydaje, że trochę cicho, bo zmieniałem sobie ustawienia też tych. Aha. I jesteśmy tu. Dobrze. Środka.
Nie, Nemo, nie, nie, nie. Pół godziny to jest coś, co Capcom robi. To jest coś, co Capcom robi bardzo często, nie? You can't use it here. You can't use it here. You can't use it here. No to dupa zbita. Mask the Angels Blaze, coś tam, coś tam, dobra. Mamy pół godziny, to nie będę się tym przejmował. O, gruby!
Oh, we meet again.
Pawix!
Duke? Why are you here?
Siema, Pawix!
Where there's coin to be made.
Mmm, cycki.
And have you found your daughter?
No.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase? Naturally.
Kupimy się.
Till next we meet.
I tyle. Nice. Co mi się nie podoba w tym rezydencie, to to, że nie możesz przymierzyć dokładnie, tylko masz takie coś, nie? Dobra, dawać mięcho jakieś. Coś tu jęczało tak jakoś dziwnie. Dobrze wygląda ten zamek, czat. Dobrze wygląda. Podoba mi się. Kurde. Podoba mi się, no. Three Daughters, Bella, Cassidy and Danielle. No śliczne jesteście. Baseniary. Oczywiście, zamknięte. Co my tu mamy? Uuu, jakieś winden. Nothing happens. Pieniądze. Tam skrzypiało. Dobra, wracamy do głównego holu. Lock from the other side. Zamknięte. Proszę Państwa, musimy zatem y, iść na górę. Czerwony dywan. Sala balowa. Jest git.
Kurde, widziałem to na trailerze. No elegancko to zrobili. Muszę przyznać, że gierka wygląda zacnie. Okej, czyli tu mamy przejście teraz. Uuu. Uuu. No to po kontencie, co nie? To po kontencie. Wiesz, wszystko w porządku, jak tam, kurde, jak, jak, jak będzie jakieś straczycho, będę spięty, to możecie mnie, kurwa, straszyć, nie? No, kurde, już się zgubiłem. Locked from the other side. O kurwa! Aleś ty! Gunpowder. Okej. Wystraszyła mnie, cholera jasna. Przypomina mi to, wiecie co? Ten zamek? Przypomina mi naprawdę pierwszą część Rezydenta. Jeśli chodzi o ten, o ten setting, nie? Tej willi. Czy co to tam było? Dobra, notatka jest jakaś, sranie w banie, niech se będzie. You can't use it here. No to trudno, no. On wygląda podejrzanie. No, Artem, pierwszy rezydent jest kurde zajebisty. Siema Artem, co tam słychać, mordo? Czekajcie, tam już byliśmy, nie? Tu byliśmy. Lecimy dalej. Ziele. Craft first aid. No dobra. Dobra. You can't use it here. No i mówię wam, będziemy błądzić i, i w sumie nic nie wykminimy. Dobra, no to już byliśmy wszędzie. Macie jakieś pomysły, czat? Dawaj, oczko. Ej, wydłubano. <laughs> To jest ten, zdziwiona Lola. <laughs> Zdziwiona Lola. Wiecie, o czym mówię, nie? O kurwa. Pawiksem zaleciało.
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
O. Dobra, uciekamy.
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
Nie ma po co strzelać.
Taken alive, dead, which would you prefer?
Nie no, nie ma po co w to strzelać. A może jest? Chyba nie mamy wyjścia. Dziury. Dobra, tam. Będziemy czytać, jak będzie czas na to. A jak się reloaduje? Dobra. Jest instynkt. O. Jest cycolina. Nie mogłem w nią strzelić, tak to od razu bym, wiesz. Muszę przyznać, że nie gra się w to tak tragicznie na padzie, znaczy nie gra się... Tra... Myślałem, że otworzyła drzwi i mnie za kutonga zaraz będzie chwytać. Is a thick boy with some thick tits. <laughs> O. Klimatyczna jest ta gra i to już mi się podoba, nie? Ja już, już wiem, że... Już wiem, że będzie mi się podobało, bo jest klimacik, nie? Pewnie przekombinują z czymś tam, ale... No klimacik jest. No i co tu? Dobra, klimat, klimacik, klimacikiem, czekaj, rozbujać to pewnie trzeba. Tak trzeba bujnąć, że... że zajarało to wszystko. Tak jest. I Q poziom Tadziu, czyli niewysokie, ale jednak działa. O, jest latarka. Uwielbiam. O, proszę. Wychodini. Fantastyczności. To widziałem z dema, tu się zacznie dziać.
Tu się zacznie dziać czat. Aż się łezka wokół kręci. Mi się to łezka wokół kręciła, jak, jak się właśnie wchodziło do takiego. Uch! Kurde, wapnem jak nie sypnąłeś, to człowieku. O, zobacz, Astaroth, nasza mata, tylko taka bardziej solidna. Proszę, jakiś outlet. Help me, brother. Alright, brother. O kurde. Ale to nie fajne urządzenie, muszę przyznać. <laughs> Kurwa. Kurek w oczko. Yy, coś się otwarło. Ale przyna- o kurde, a ten tutaj to nawalił. O Jezus. Ktoś tu był trzymany. Janiec. Janiec Madzon. Sraczycho rozpycho. Dobra, notatki kiedy indziej. Kurwa. Siema duplikat. Taka miseczka jak u nas na wsi, nie? Uuu, wiszonga. Dobra, olewam notatki. Notatki będziemy czytać. O kurwa! Tak pomyślałem. O, o, o! Tak pomyślałem, że skupić się na gameplayu, bo wiesz, jak chcę coś wrzucić na YouTube, ty coś tu jęczy, kurwa, nieprzyjemnie. Siema, Rafaelo. Dobrze, że możecie tylko jedno to odebrać. Ja to od razu sobie zrobię zawczasu. O, nie mogę. Muszę dwa mieć, a mam jeden, dobra. Nie, to to przytrzymamy na jakiegoś grubszego typa. Kurwo jebana, Burns. No nie wiem, ta komenda jest, kurwa... Ta komenda nie jest straszna, ta komenda, ta komenda po prostu jest tak głośna, że, że inaczej nie da rady, nie? Kurwo jedna, pierdol się. Idzie. Kurwa. Słyszałem za sobą jeszcze coś. O! O!
O kurwa, ty. Pecyn. Ale drewno strzelanie. Uuu, sreczycho. Dobra. O kurwa, ten jeszcze żyje. Gryzie, jebaniec. Aż wcisnąłem pauzę. Ty, co oni mnie tu...
Sołtys się wkurzył kappa.
Oni mnie tu zjedzą. Shotgun, skurwysynu. Shall not pass. Ty ile? Ile to? Dzięki, Świder, za subskrypcję. trzynaście miesięcy z rzędu. Ej, ci, ci przeciwnicy byli spoko, podobali mi się. Rzecz się dzieje w Rumunii. Nie wiem, gdzie się gdzie, gdzie, gdzie grzeje. Ale to mnie też denerwowało trochę, że wiesz, że to są takie bullet sponge. Wolałbym, żeby to rzeczywiście były porządne zombiaczki. Kurde, tam wyją. Złama... O, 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 o kurwa! Kurwa, wychodź! Ty chujańcu. Po krakowsku. Złama się. O, o, o. Kontra. Japę. E, nożyk daje radę. Kajcie, rąbnę se tego. A papi po bólu. A to skubańce. Ej, dobre jest to, podoba mi się. Pipe bomb. O, o nie.
Witamy w najbardziej kurwa, no witam cię ja.
Nie, no dobrze jest. Shortcut niech będzie ten. Siema, ja pierdolę. Jest pipe bomb. To będzie na jakiegoś thick boy. Jest shotgun. Dobrze, że ten. Kurde, mogłem kupić więcej ammo do tego shotgunu. Gdzie? Thick boy. Dobrze, dobrze. Ej, w tym momencie... Ilu was? O kurwa, biegnie.
Pecyn. Yes. Ej. Gin, kurde, a nie. Dobra, bo ty, następny jest tu jakiś. Podoba mi się. Podoba mi się czat. Ej, gierka będzie kozak. A ty skąd żeś wypełzł? Wracaj do dziury. O Jezus. Panika shooting. Push enemy away. Podoba mi się. Podoba mi się. Podoba mi się, że nóż wreszcie coś... Że można coś zdziałać nożem. Alabardę przytargał okrutną. Tego pipe bomba to zostawimy chyba na jakąś, wiecie, wyjątkową okazję, jakąś imprezę grubszą. O, mogę tu wejść? Mogę? Nie, nie mogę, to tylko są kanały dla Golluma. Tu nic więcej nie ma, nie ma. Dobra, tam wyją gdzieś. O, kurde, no. Dlatego też to mnie wkurzało. Dobra, jest jeden, to go z miecza. A, dżuk. Po krakowsku. Ale nie zdążyłem. No dziabaj go w oczy. Patrz, gnije, momentalnie. Mamy roślinkę, czekajcie, może sobie coś skrawcimy z tej roślinki. Nie, potrzebujemy jeszcze chem fluid. Dobra, teraz już się robi troszeczkę bardziej, wiecie. Trochę przykozaczyłem za bardzo z tym nożykiem. Nie lubię być pomarańczowy. Ale mamy pipe bombę jeszcze.
Jest klimat. Siku mi się chce czat, ale nie możemy, mamy tylko pół godziny. Aha, coś tu trzeba użyć czegoś, dobra. Na backtracku będzie trzy i pół. Halo? Takie przyjemne lochy, nie? Ecie.
Can't believe Cassandra caused all this mess.
Ja... O kurwa!
Ugh.
Gryzie mnie, gryzie!
Mm. I want to drown in your blood.
A mnie dziabnęła skubana. Dwie minuty nam zostały. Zostaw mnie.
Annoying, aren't you? You're tonight's main dish.
Dwie minuty. O kurwa. Kisi mnie, kisi mnie tym. Kisi mnie.
Give up yet?
Chuja. Dobra. Srako pierdolona.
Squeeze the blood out when they're alive, and it's that much sweeter.
Masz kurwa. Nie mamy już tego.
<laughs>
Chociaż raz, pierdolcu mały. Tu muszę uciec. Nie mamy życia.
How rude.
How rude, kurwa. Chcesz mnie molami kuchennymi mnie atakujesz i... Dobrze. Och, kurwa, ale ten shotgun. Czekaj, czekaj, gdzie są mole? O, wypierdalaj. Fuck off. No i co? No i co z nią? Muszę ją zabić, tak?
Innocence is bliss.
Gdzie jesteś, kurwa?
A healthy man's blood. Mmm. I can't wait.
Ty zje mnie.
<laughs> Oh, you poor thing.
A, tak miało być.
But I'm...
trzydzieści sekund.
How rude.
Gdzie jesteś? Cyce, nie? No bo jak to wampirzyca, no to w cyce trzeba. Kołek. Kołek między cyce. Gdzie jesteś?
You're tonight's main dish.
Widzieliście jak Tadziu? Nie mów, że sikork. Wilkołaki, potwory i gruba Spawix. Największy horror. No i co o tym demie? Na pewno mi się podobało. Szkoda, że nie mogliśmy trochę więcej zagrać, bo jeśli się sfailiło ten attempt, tą próbę pokonania jej, no to koniec dema i nie można zrobić drugiego podejścia, ale zdecydowanie to, co widziałem, e, podobało mi się. Też z traileru widać, że będzie trochę urozmaicenie, jeśli chodzi o e, ilość przeciwników. Także no, zobaczymy, jak to będzie, jak gra wyjdzie. <laughs> siódmego maja będzie ogrywane tutaj na kanale Twitch T V Tagard.